Kolejne zadanie z buforów ze skryptu U M E D-u do chemii medycznej. Mamy bufor octanowy. Mhm. No to skorzystamy sobie z równania Hendersona-Hasselbalcha. Jak nie pamiętacie, to powinien tu gdzieś być wcześniej albo teraz pojawić się, jak się go wyprowadza. Więc mamy pH tego buforu, no to jest co? P K A w tym przypadku, odjąć logarytm. No i tutaj wstawimy sobie za chwilę odpowiednie liczby moli, ponieważ objętość roztworu tutaj się skraca. No to możemy sobie napisać V R i tutaj też V R, ona się oczywiście tu skróci, a tu sobie wstawimy liczby moli. Czyli wstawiamy sobie tak, N jeden to jest osiemdziesiąt mililitrów tego kwasu o stężeniu tyle, no a e, tego drugiego mamy dwadzieścia mililitrów o stężeniu zero przecinek dwa, czyli mamy osiemdziesiąt razy zero przecinek dwa, to jest szesnaście milimoli. No i to był kwas octowy, tu mamy na górze formę kwasową oczywiście, a na dole stężenie formy zasadowej. Więc może tak zrobimy, o, jest trochę to lepiej widać. E, czyli co, tutaj potrzebujemy szesnaście tych milimoli wstawić, tak, a tu mamy dwadzieścia razy zero przecinek dwa, to są cztery milimola. No i tu będą cztery w takim razie. No, a za P K A od razu wstawimy sobie cztery przecinek siedemdziesiąt sześć, czyli tutaj cztery przecinek siedemdziesiąt sześć i tylko tyle mieliśmy policzyć. No tak, P H po prostu. Ok, no to mamy co? P H to się równa cztery przecinek siedemdziesiąt sześć, odjąć logarytm szesnaście na cztery, to jest logarytm z cztery. No i mamy siedemdziesiąt sześć odjąć logarytm z cztery. Oj, coś tu źle wpisałem. cztery przecinek siedemdziesiąt sześć odjąć logarytm z cztery, dobra. Czyli to wychodzi tam cztery, jeden, pięć, osiem powiedzmy. No i to w zasadzie tyle. Dzięki za uwagę.